EliTronor nie słyszał ludzkiego głosu od lat, ale kiedy tamta dziewczyna z plemienia Apaczów upadła na ziemię przy jego płocie, bosa, posiniaczona i ledwo przytomna, wiedział, że cisza pustyni dobiegła końca. Poranne słońce jeszcze nie wyjrzało z nad grzbietu, ale upał już unosił się nad czerwoną ziemią. Eli właśnie wyszedł ze swojej chaty z kubkiem czarnej kawy, gdy zauważył ruch przy północnym płocie. Coś małego, chwiejnego, nie na miejscu. Młoda dziewczyna, odziana tylko w łachmany i wyczerpanie, pojawiła się, zataczając się. Jej kroki były ciężkie, jakby nie spała od wielu dni, a kiedy ugięły się pod nią kolana, runęła twarzą na cedrowy słup, jakby to była ostatnia solidna rzecz na ziemi. Eli stał nieruchomo. Mógł wrócić do chaty. Mógł udać, że jej nie widział. W ten sposób przetrwał tak długo, trzymając się z dala od problemów, które nie były jego. Problemów, które krzyczały, krwawiły lub błagały. Ale kiedy wiatr zmienił kierunek i przyniósł ze sobą jej urywany oddech, coś starego i niechcianego poruszyło się w jego piersi. Zostawił kubek, przemierzył suchą ziemię trzema długimi krokami i ukląkł przy niej. Ostatnim razem, gdy Tronor pozwolił komuś podejść tak blisko, pogrzebał go na wzgórzu. Pomoc tej dziewczynie nie tylko wzbudziłaby duchy, ale mogła przywołać demony. Była ledwo przytomna, z jednym spuchniętym okiem i posiniaczonym policzkiem. Jej skóra była spalona słońcem. Ramiona pokryte czerwonymi pręgami, starymi i nowymi. Jej usta poruszały się, ale nie wydawały słów, tylko suchy szept, bardziej ostrzeżenie niż dźwięk. Dotknął delikatnie jej ramienia, niczym szept. Wzdrygnęła się i próbowała odczołgać. Nie poszedł za nią. Po prostu kucał, pozwalając jej zdecydować, czy warto się go bać. W oddali zawył kojot. Wiatr znów zmienił kierunek, przynosząc słaby zapach potu, konia i czegoś bardziej cuchnącego. Spokojnie, powiedział. To było pierwsze słowo, które wypowiedział do innej osoby od, jak się wydawało, roku. Jesteś teraz bezpieczna. Nie odpowiedziała. Nie poruszyła się. Jej pierś unosiła się i opadała w krótkich, płytkich oddechach. Rozejrzał się. Nie było jeszcze śladów kurzu, ale ślady doprowadziłyby kogoś tutaj, jeśli już nie byli w pobliżu. Eli podniósł się, otworzył furtkę. Wrócił z szeroko rozpostartymi, opuszczonymi ramionami. Nie stawiała oporu, gdy ją podnosił. Nie pomagała też. Ważyła mniej niż powinna. Kości i gorączka. Kiedy niósł ją do chaty, jego but zmiażdżył coś na ziemi. Ręcznie rzeźbiony medalion, nieregularny wzór, poplamiony krwią. Podniósł go i bez słowa schował do kieszeni kurtki. Drzwi z siatki zaskrzypiały przy otwieraniu, jakby nie były używane od lat, chociaż oliwił zawiasy co tydzień.
Wewnątrz było chłodno i ciemno. Położył ją na końskim kocu na kanapie i cofnął się, by przestudiować jej twarz. Wciąż była dzieckiem. Nie dotknął karabinu opartego o ścianę. Jeszcze nie. Kucnął, by rozwiązać prowizoryczne bandaże, unosząc je tylko na tyle, by zobaczyć jej rany. Wyraźnie złamane żebro, oparzenia od liny na nadgarstkach, ziemia i zaschnięta krew na kolanach. Wypłukał szmatkę, wytarł jej twarz, nalał wody do blaszanego kubka i zostawił go w jej zasięgu. Potem bez słowa wyszedł znowu na zewnątrz. Ziemia obserwowała. Jego koń, Birch, kopnął raz niespokojnie. Ptaki przestały śpiewać. Eli lustrował horyzont. Jeszcze nic, ale czuł to. Napięcie w powietrzu. Coś się zbliżało. Oparł się o werandę z zaciśniętymi pięściami, wzrokiem utkwionym we wzgórzach. Ślad kurzu, cienki jak nić, rozwijał się na południowym grzbiecie. Eli nie zaklął. Nie wpadł w panikę. Tylko wyszeptał. Cholera. Nie obudziła się przez kolejną godzinę. Eli oczyścił jej rany, poluzował materiał wokół jej talii i przykrył ją starym kocem z bawolej skóry. Nie poruszyła się. Leżała tam tylko, skulona w stronę oparcia kanapy, jak dziecko chowające się przed grzmotem. Nie zapytał jej o imię. Czasami imiona niosły ze sobą ciężar, a czasami ten ciężar zabijał. Kiedy się obudziła, stało się to nagle i gwałtownie. Jej oczy otworzyły się szeroko i usiadła zbyt szybko, po czym skrzywiła się, łapiąc za żebra. Eli nie poruszył się z miejsca przy palenisku. Podgrzewał fasolę w wgniecionym blaszanym garnku, odwrócony do niej plecami, żeby nie czuła się osaczona. Cześć, jesteś w mojej chacie, powiedział cicho. Najbliższy lekarz to kłamca i pijak, więc zrobiłem, co mogłem. Nie odpowiedziała. Jej oczy biegały po pokoju, kalkulując. Zobaczyła drzwi, karabin, siekierę, potem jego. Jesteś z nim? Jej głos był złamany. Pracujesz dla Callahana? Nie. Eli odwrócił się powoli. Nie. Nie uwierzyła mu. Nie winił jej. Chyba uciekłam daleko, powiedziała. Nałożył łyżkę fasoli do blaszanej miski i postawił na stole. Jest też woda, jeśli zdołasz ją utrzymać. Nie poruszyła się. Wtedy on podszedł do drzwi, odpiął pas z pistoletem i powiesił go na gwoździu obok wieszaka. Wziął karabin i ostrożnie położył go na dwóch hakach nad kominkiem.
Kiedy się odwrócił, obserwowała go jak sokół. Nie mam niewolników, powiedział. Nie sprzedaję dziewczyn. Nie zadaję pytań, na które nie chcę odpowiedzi. Zamrugała. Potem powoli zsunęła nogi z krawędzi kanapy. Jej stopy ledwo dotykały podłogi. Nie jesteś tym, kogo się spodziewałam. Uniósł brew. A kogo się spodziewałaś? Kogoś bardziej okrutnego? Głośniejszego? Nalał drugi kubek wody. Usiadł po drugiej stronie pokoju, poza jej zasięgiem. Masz imię? Zapytał. Zawahała się, po czym skinęła głową. Raz. Sahale. To oznaczało sokół, jeśli dobrze pamiętał. Nauczył się trochę języka Apaczów od tropiciela o imieniu Taza, lata temu. Na długo zanim wyrzekł się świata. Sahale Firebing. Drugie imię zapaliło coś w jego pamięci, coś, co mu się nie podobało. Odłożył to na później. Sięgnęła po miskę powoli, jakby spodziewała się, że ta ją ugryzie. Wzięła kęs. Żuła, jakby ją to bolało. Przełknęła, jakby nie robiła tego od wielu dni. Nie powinnam tu być, mruknęła. Eli nie dyskutował. Obserwował, jak owija się ciaśniej kocem i przez krótką chwilę obraz zamigotał. To nie była ona, ale ktoś mniejszy, ze złotymi warkoczami i gorączkującymi oczami. Emi, jego córka. Skuliła się tak samo tej nocy, kiedy kaszel się pogorszył. Siedział na tym samym krześle, przy tym samym ogniu, wmawiając sobie, że z tego wyjdzie. Nie wyszła. Odwrócił wzrok. Na zewnątrz birch znów parsknął. Dwa kopyta zatrzeszczały na ziemi. Potem cisza. Sahale spięła się. Znaleźli mnie. Eli podszedł do okna. Dwóch jeźdźców, może trzech, utrzymywali dystans, obserwowali. Jeden pochylił się z siodła i badał ziemię, jak pies gończy. Tropiciel, mruknął Eli. Sahale drżała. Musisz mi teraz pozwolić odejść. Spalą twoje domostwo. Zabiją cię. Eli obserwował dalej. Nie wyglądają na ludzi, którzy przepracowali uczciwie choć jeden dzień w życiu. Pracują dla Jacka Callahana. Ma faktorię handlową na wschód od Dustwater. Jej głos znów się załamał. Posiada znacznie więcej niż to. Eli odwrócił się do niej. Jej wargi drżały, ale w oczach płonął ogień. Ile? Nie musiał pytać, co ma na myśli. 12, powiedziała. 12 dziewczyn. Większość młodszych ode mnie. Medalion w jego kieszeni palił zimnem przez żebra. Wziął powolny oddech i odsunął się od okna. Kim do diabła jest ten człowiek? Mruknął. I co do cholery próbuje ukryć w tym wąwozie?